Siemanko, tutaj Kujawson, moi drodzy, jestem znów u was tutaj, nagrywam dla was, ale patrzcie, co my tutaj mamy za grę. Super Mario. No może Flash, ale to jest, czytałem, że to jest coś podobne do Mario Bros. Czyli totalny powrót do dzieciństwa, to jest moja ulubiona gra z dzieciństwa, zresztą tak samo jak kaczki. Oczywiście ci, co mają po 13-12 lat, to nie wiedzą, co to było, bo wtedy w tych czasach jeszcze nie grali w to. Teraz się wychowują na GTA i Call of Duty, ale dobra, omijajmy to. Moim zdaniem najlepsza gra jakakolwiek w ogóle powstała, jest najlepsza, najbardziej super i w ogóle, nie? Także powrót do dzieciństwa, ja już tutaj powiedziałem kilka rzeczy i zaczynajmy. Dobra, wybieram playera. Oczywiście Mario, nie myśl, Luigi, że o tobie zapomnieliśmy, ale wiesz jak to, Mario, nie? Trzeba mieć Mario. Dobra, jedziemy pierwszy poziom. Level pierwszy. Yeah, wspomnienia wracają, jeszcze ta muzyka. Yeah, to jest coś niesamowitego. Z tego co pamiętam, to one tutaj znikały, jak się od nich odchodziło. Tak, to też zostało zachowane cudnie po prostu. Dobra, już po nim. Okej, dobra. Czy tu grzyb... O właśnie, tamta zasrana... Kurde, wychodzi... Nie jest to muchołówka właściwie, bo czeka się ludzi. Rosiczka czy coś. Nie, rosiczka i muchołówka chyba to samo. A ją skosimy zaraz. Czy tu można wejść? Jakoś pamiętam, że te rury można było wchodzić. O, dobra, okej. Znaczy pamiętam, że na te rury to się jeszcze wchodziło. Się pytacie, czemu ja tak pamiętam, bo grałem na kompie. Otóż nie, na kompie to dopiero później, ho, ho, to dopiero później grałem w kompie. Jak miałem kompa, to oczywiście gra podstawowa... Kurde! Oczywiście gra... No dobra, spokojnie, tak mamy PowerPointa. Oczywiście gra podstawowa to była Mario, nie? Ale tak to jeszcze grałem na Pegasusie, ho ho! Pegasus to dopiero jest coś. Właśnie tak sobie myślę, żeby kupić sobie Pegasusa właśnie chociażby dla tych starych gier. Dobra, tam już się nie chcesz wracać. I musiałem sobie właśnie, żeby kupić Pegasusa i ogólnie przywołać te wszystkie wspomnienia właśnie czy z Mario, czy z kaczkami. I jest, zdążyłem. Zniknij. Jest dobra? Już go nie ma tam. Dobra. To jakby coś wleciało, to tutaj nam spadnie. Nie, nic nie ma, może tutaj będzie. Nie, tylko pieniądze. O nie, może być trudno. Dobra. O nie, ja tak... Dobra, nie, walić te pieniądze. Dobra, o kurde, dobra.
Nie wiem, czy wy tego facepalma słyszeliście, nie? Ale po prostu taką rzękichę odwalił. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Jedziemy jeszcze raz. Właśnie to jest urok Mario, że nie ma jakichś, nie wiem, checkpointów czy coś. Jak się po prostu, no, odwali się poziom, zmasi się tak jak ja właśnie przed chwilą, to trzeba od nowa iść. Nie ma, że tam checkpoint, ja sobie checkpoint zapisałem i od checkpointa co to ma być. Właśnie nie, to jest właśnie super, że trzeba wszystko od nowa, to jest no po prostu... Dobra, idziemy oczywiście tutaj, nie? To jest moim zdaniem właśnie też fajnie zrobione, bo nie ma tak, że idą sobie wszyscy na łatwiznę. O, checkpoint tam przed metą się zatrzymałem i niewiele mi zostaje droga, tylko trzeba właśnie od nowa. I można się właśnie w ten sposób uczyć na błędach. Aj! Dobra, nie ma. Mogę rzucać jabłkami z tego co pamiętam. Znaczy to są chyba fireball, ale ja pamiętam, że zawsze na to jabłka mówiłem. W takim oryginalnym jeszcze Mario, bo to jest trochę jakieś inne Mario. To pamiętam, że jeszcze można było rzucać melonami, tak właśnie melonami, znaczy nie melonami, tylko tym. Jak to się tam nazywało, nie pamiętam, też jakieś owoce takie fioletowe, one były tropikalne, nie wiem co to było naprawdę, nie przypominam sobie. Mango? Nie, mango nie, melony. Papaje, o papaje właśnie. Tak, rzucało się papajami, także sobie wyobraźcie jak to jest. Tylko że one, pamiętam, tak, że się je rzucało, one były tak chamsko ukryte, no. Ale dzisiaj, no po prostu chodzi mi ogólnie w tym wieku, teraz, znaczy w moim wieku, bo ostatnio grałem w to 10 lat temu, nie? No nie wiem, pamiętam kiedyś koksiłem wszystkie potwory, wszystkie monety zbierałem, a teraz po prostu nie wiem co się ze mną dzieje. Po prostu daję tak ciała na całej linii. Nie wiem co się dzieje. I co mówiłem właśnie odnośnie tych melonów, że by tak chamsko ukryte, by chamsko ukryte tak na końcu w takiej niewidzialnej właśnie, niewidzialnym klocku, trzeba było tam wskoczyć, pamiętam to tuż przed było zamkiem, przed tym ostatnimi levelami, nie? I co jeszcze mogę dopowiedzieć? No ogólnie odbijały się dwa razy od ziemi się odbijały i leciały dalej, nie? No jeszcze tego tu brakowało. Gówniaka. On już chyba zniknął. Nie, nie ma go. Znaczy jest jeszcze. Dobra, idziemy. Ciśnie Mario. Uwaga, jak to mówię, do 3 razy sztuka. Dobra. Mamy jabłka, to jest nam nie straszne wszystko tutaj.
Uwaga, czy mi się uda? No! Ciekawe, ile mam żyć, muszę sprawdzić. Dwa życia jeszcze. Dobra, wiecie co, jakby nam się po prostu nie udało, to ja w następnym odcinku po prostu... Znowu facepalm. Ostatnie życie. Chyba że jeszcze tak dopracowali, że jest życie zero też. W następnym odcinku po prostu pokażę wam drugą planszę, bo nie mam zamiaru się po prostu już tutaj kompromitować, tak, nie mam zamiaru się już kompromitować tutaj. Dobra, żółwika już nie ma. No, power up nam nie będzie potrzebny, bo my i tak idziemy w podziemie. Z tego co wiem, to następny poziom jest właśnie podobny do tego, co tutaj mamy ten poziom pod ziemią. On jest taki właśnie niby w ziemi, jakiś kopalni, coś takiego. Z tego co pamiętam, to tam było o tyle trudne, że były jakieś taśmy jeżdżące i w ogóle jakieś armaty, coś takiego. Pierwsze w ogóle moje prawdziwe wyzwanie, jak pamiętam, to było w Mario właśnie te armaty, które no dla mnie były nie do przejścia, pamiętam, zawsze mi kuzyn przechodził. Ale później jak już miałem wersję na komputerze, bo to oczywiście graliśmy na Pegasusie, nie? Wtedy to nie było w ogóle mowy, żeby ktoś komputer miał, a szczególnie taki, żeby chociażby Mario, nie? Wchodził. Dobra. Idziemy, nasz super znienawidzony element. No, nie, dlaczego to mi nie chce się... Nie. Nie, dobra. Tak jak mówiłem, następny odcinek jak nagram, to już nagram z drugiego poziomu. Ale oczywiście tamten jeszcze przejdę, mam zamiar go przejść, bo teraz nie wiem, jakoś nie mam do tego weny. Także komentowanie tu nie ma oceniania co gry, bo gra jest po prostu, ma dla mnie wartość sentymentalną, więc nie ma nawet oceniania tutaj żadnego, bo i tak by było więcej niż 10. Dziękuję, zapraszam do uwagi i proszę, <laughs> wybaczcie mi za moje lamienie. Dobra, cześć, na razie.